Cześć, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak, co się u mnie podziało ostatnio? No, to się właśnie podziało, że ostatnio dobudowałam po jednej i po drugiej stronie mój domek. Teraz on wygląda tak. I tak, mam nowe nabytki, dwie krówki, tu chodzą sobie. Tu przystawiłam Altivo, ponieważ tu jeszcze będą z dwie kratki albo trzy dobudowywane. Poprawiłam tutaj dwa domki. Wcześniej było tutaj z białej terakoty, a teraz jest to z drewna razem z ociosanym. I tak, mówiliście mi ostatnio, żebym budowała według swoich, że tak powiem, według swoich pomysłów, dlatego też zmieniłam sobie tutaj mostek. Zrobiłam sobie z półpłytek i myślę, że to lepiej wygląda. Co wy o tym sądzicie? No tutaj też troszeczkę sobie podrównałam i zaczęłam ostatnio, już wam pokazuję, zaczęłam ostatnio budować taki oto mostek. O, coś w ten deseń. Zaraz mi się łopata skończy. No i wpadłam. Super. Bardzo się cieszę. Kąpiel musiała być.
O, oj, nie to chciałam. A nie mam siekiery przy sobie. I od razu to, o, w ten sposób robię, aż do tamtego końca. Myślę, że odcinek nie będzie długi jak poprzednio. No świetnie. Już któryś raz z kolei mi wpadło. A wcześniej było tak, że po prostu się podpalałam. Ślisko było. Dlatego, żem wpadła. O, na kontrolu. Na kontrolu. Przynajmniej będzie bezpiecznie. Auć. To bolało. Naprawdę. A, mam jeszcze łopatę. Dobra. Tam było co 3. Raz, 2, 3. Raz, dwa, trzy. To tutaj też niech będzie co 3. Raz, dwa, trzy. Tu. Nie, nie tu. Nie wpadło. A później to jakoś wyciągnę. Nie, to był zły pomysł. Tak. Nie w tą stronę.
Tak. <clears throat> Świetnie. Ale jakoś idzie. Najważniejsze, żeby się nie poddawać. Coś mi się wydaje, że ten most będzie długi. Ale właśnie o to chodzi, żeby był szeroki. Chciałam się umyć. <laughs> Tu jeszcze będzie stopień z półpłytki, znaczy z płyty też świerkowej, żeby było. Chyba tak, to będzie ze świerku, tak samo jak płot ze świerku. Znowu nie to. O, wreszcie się udało. No i pozbyłam się przynajmniej jednej. To mi będzie potrzebne. Zjemy sobie akurat piękny, piękny zachód słońca na shaderach. Polecam. Raz, dwa, trzy. Tu. Tutaj. I znowu wpadłam. Ojejku. Dobra. Na razie się tym nie zajmuję. Pościnam sobie parę drzew.
Najwięcej to mi właśnie będzie potrzebne ze świerku, z brzozy i chyba z dębu. Tak mi się coś wydaje, bo z dębu ja bym chciała bardziej, o właśnie, patyki. No, i mi się skończyła. Dobrze. To my możemy wracać już. O, tu tego w ogóle to ja troszeczkę podrównałam. Tak, prześpimy się może, co wy na to. Co ty tu robisz? Nie masz swojego łóżka? Wypadł mnie stąd, ja tu śpię. Dziękuję. Tak, tu sobie ukryłam piec. Tu mam właśnie te potrzebne rzeczy, czyli bruk, drewno, patyki, 4 skrzynie. To są te donaty, ale z nich to raczej nic nie wypada. No, nie mówiłam. Także o, tu mam tą ziemię. O, tu białą terakotę, ociosany dębopień. No i wszystko kamienne. Gdyż robiłam tutaj, to ten domek powiększałam trochę. Tutaj 2 i tutaj też 2, a tu planuję minimum 3. Czy tak będzie dotąd. Tylko nie wiem, co wtedy z tym dachem będzie, ale też chyba będzie w tym samym stylu. Co reszta domków? Poza tamtym. Ja dziękuję wszystkim za wszelkie łapki w górę, za miłe komentarze. To naprawdę motywuje człowieka do dalszego nagrywania odcinków.
O, to jest ta dziura. Tam jest granit, dioryt i chyba miedź. Tak. A tu ostatnio bawiliśmy się z tymi, nie ostatnio, w drugim odcinku bawiliśmy się z tymi skrzyniami Entity. I stwierdziłam ostatnio, że nie będę ich w ogóle otwierać. Cześć. No to później do ciebie przyjdę. Tu mam kamienia trochę. Także według mnie tamten most no już na następny odcinek będzie ukończony. Z domkiem też coś porobię. Tu dodałam inne schody. A co za zgromadzenie tu? <clears throat> Aha, to by było na tyle, mówicie? Świetnie. Znowu się zmawiają przeciwko mnie. O, kotecek. Kotecek. Kici, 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 kici. Ja cię ostatnio szukałam. Kajżeś był. No, tu im dostawiam łóżka. Tu. Tu. I tam nie chcą spać. No piękna z ciebie owieczka.
Nie wiem, czy się zmieniło cokolwiek. Chyba tak. Dobra. Także ja przy Aliwo się żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. No i cześć. Pa, pa.